No jest i nawet figurka czołgu, polska duma i napompowany upór. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Cudeńka ze wspieraczek. A dzisiaj przed wami gra planszowa Jagged Alliance. Aż się łezka wokół kręci, jak sobie przypomnę godziny spędzone przy grze komputerowej Jagged Alliance dwa, ta turowa strategia była po prostu niesamowita, aż mam chęć poszukać w necie, czy gdzieś ją można jeszcze dostać, ale na sto procent są porobione jeszcze pewnie jakieś dodatkowe mody. Ale wróćmy do planszowej adaptacji tego tytułu. Polska wersja na Wspieram to zebrała około sześćdziesiąt tysięcy złotych, a na Kickstarterze sześćdziesiąt pięć tysięcy euro. Przed zakupem widziałem sporo recenzji i wszyscy jednogłośnie mówili, że ta gra jest bardzo dobrą adaptacją gry komputerowej. A że jest to wersja ze Wspieram to, to znaczy, że jest najbardziej wypaśną wersją polskiej edycji, jaka jest dostępna. To znaczy, do tego oczywiście mamy dodatek Jagged Alliance Underground, gdzie mamy nowe misje nowych wrogów oraz nowy sprzęt, dziesięciokartowe dodatkowe wyposażenie oraz unikatowe karty z kampanii Wspieram to. Naprawdę mam wielką chęć powrócić do Arulco i pokonać jakiegoś dyktatora. No to łapka w górę i otwieramy. Jak widzicie, mały upgrade sprzętu. Tak oto prezentuje się wieko pudła. Walczymy za wolność, zabijamy dla kasy. Autorami gry są Marko Jelen oraz Jan Wagner. Jest to gra przeznaczona od jednego do czterech graczy, także świetnie, że ma tryb solo. Od czterdziestu pięciu do stu dwudziestu minut zajmuje rozgrywka oraz jest dla graczy od dwunastego roku wzwyż. Ojciec chrzestny kooperacyjnych, bitewnych gier taktycznych. Poprowadź swoich ulubionych najemników z Jagged Alliance w bój, aby wyzwolić naród Arulco spod jarzma podłej dyktatorki i jej armii. Gromadź sprzęt, broń i sojuszników. I przyjdź przez różne scenariusze inspirowane klasyczną grą P C. Dzięki bogactwu wydarzeń, misji i różnym ustawieniom wrogów, każda rozgrywka jest inna. Pozostając wiernym dziedzictwu serii Jagged Alliance, gra planszowa pełna jest ciężkich wyborów, nieustannie trzymając ciebie i twoją drużynę na krawędzi zwycięstwa i porażki. Zapowiada się wyśmienicie. Mamy tutaj kopertę do przechowywania naszego zapisanego stanu gry. Instrukcja, która na pierwszy rzut oka wydaje się dosyć spora, Na wprowadzeniu mamy taki rys fabularny. Cieszę się, słysząc, że zdecydowaliście się przyjąć zadanie. Z całą pewnością wasze kontakty potwierdziły, że ja, Enrico Hivaldori, mówię prawdę. Przez ostatnie dziesięć lat, od czasu zabójstwa mojego ojca, prawowitego władcy kraju oraz wrobienia mnie, moja żona sprowadziła ogromne cierpienie na mój naród. Ci, którzy są dla niej wartościowi, są przetrzymywani w więzieniu, bici i torturowani. Starcy, chorzy, a nawet niemowlęta z wrodzonymi wadami są natychmiast eliminowani. Nadszedł czas, by ją usunąć. Opis, jak rozgrywać kampanię, scenariusze, jak przygotować dany scenariusz, różne fazy gry, opisana faza dyktatora, na końcu dziennik postępu kampanii oraz skrót zasad, a wszystko to zajmuje czterdzieści stron. Instrukcja jest na śliskim papierze, bardzo przyjemnie wydana. Scenariusze, kampania Arulco. Wszystko to jest na piętnastu stronach. Jednym z dodatkowych celów na wspieraczce była dodatkowa kampania. Niestety nie udało się jej odblokować, ale polski wydawca był na tyle miły, że udostępnił ją na swojej stronie, aby można było ją wydrukować. Naprawdę wielki szacunek. A tym wydawcą jest oczywiście Underworld Kingdom. Czy wy to widzicie? Ile tutaj jest najemników? Każdy dodatkowy najemnik na pewno zwiększy nam regrywalność. Tis Scav Haren. Dzięki Bogu martwi nie dbają o wygląd. Każdy z naszych bohaterów ma tutaj swoją specjalną umiejętność oraz ogólne zdolności. Corvin Cosmos Luders. Pióro jest silniejsze od miecza. Jego zdolność to oficer wywiadu. Shella Scope Sterling. Szukacie kogoś, kto wydrze wrogowi ostatni oddech. Umiejętność to nocne operacje. Jest i Bobby, Bobby Steryt Gontarski. Normalnie wspomnienia wracają. Polska duma i napompowany upór. Jego umiejętność to słowiański Herkules. Nie dostajesz ran, zamiast tego zwiększa ci się zmęczenie. Rudy Lynx Roberts. Przydałaby się odrobina szczęścia w tej chwili. Profesjonalista. Doktor Clifford Cliff Highball. Zaradny. Larry Roachburn. Cokolwiek, byle nie placebo.
Fidel Dahan, zazwyczaj wściekły na coś lub na kogoś, złota rączka. Powiedzcie mi, kto z was nie wybierał Shadowa? Kyle Shadow Simmons, kamuflaż. Charlene Raven Higgins, snajper, były strzelec wyborowy SWAT. Iwan, Iwan Dolwich, od zabijania za Lenina do umierania za Lincolna, specjalista od broni automatycznej. Kapral Len Anderson, dowódca oddziału, na szacunek trzeba zasłużyć. Cynthia Fox Guzman, pożądana, niebezpieczna i przebiegła. Oburęczność. Tamte wszystkie planszetki najemników były na grubym kartonie. Tutaj mamy cienkie wersje. Pewnie te będą w standardowej wersji gry. Tutaj macie gruby, konkretny karton. Plastikowe figurki. No jest i nawet figurka czołgu. Takiej figurki w grze planszowej to jeszcze nie miałem. Pacyfikator. Czerwona koszula. Snajper. Przyczajony na klęczkach. Oraz po stronie złych jeszcze są krwawe koty. Mamy tutaj ogólnie sześć figurek postaci na trzynaście arkuszy najemników, także no niektóre figurki będą musiały pełnić różne role. Z jednej strony to rozumiem, chociaż no jest mały niedosyt. Jeżeli chodzi o jakość, to taki leciutki plastik, detali za wiele nie ma, ale i tak przyjemnie się to ogląda. Podstawki pod figurki, no ciekawe, są gumowe. W każdej grze, którą mam, zawsze są plastikowe. Także dla mnie to jest nowość, ciekawe rozwiązanie.
Na pewno lepiej będzie się trzymać planszy, ale czołg jest pierwsza klasa. Żółte kości to podstawowe ataki. Pomarańczowa reprezentuje zaawansowany poziom zdolności. Kość czerwona, jak widzimy, jest tutaj sporo sukcesów. Oznacza ona prawdziwe mistrzostwo w danej dziedzinie. Oraz kość niebieska, wykorzystywana do ukrywania się przed przeciwnikiem. Elementy planszy są to sektory, są one dwustronne. Standardowe drewniane kostki. Wyglądają na trochę większe niż te w brzdęku. Karty zostawimy sobie na koniec, jak zawsze zresztą. Karty wrogów, pacyfikator podwładny, odporny na ogłuszenie. Karta pacyfikatora jest dwustronna, czerwona koszula podwładny, snajper, krwawy kot, jest i on, pan czołg. Czołg jest jednostronny. Karty misji, terenowy sztab dowodzenia, ścigani wysami, zniewolona społeczność, zatrute zapasy wody, ścigany imposter, załatw Hicksów, reglamentacja amunicji, punkt ruchu oporu, bateria rakiet SAM, ścigany Slay, zbieranie informacji, ścigana M O M, siły szybkiego reagowania, dzieci pracujące w fabryce, oddział rozpoznawczy, burdel Shady Lady, troszeczkę wygięta mapa Arulco, Poznajecie te lokacje? Dwie planszetki dyktatorów. Będziemy mogli zmierzyć się z Lucasem Santino, który jest wyzyskiwaczem, z Felixem Grundmanem, żelaznym generałem. Jest i ona, Deidrana Reitman, okrutna królowa. Jak widzicie, żetony same wypadają. Żadnej siły nie będzie trzeba używać. Fajny, gruby karton, taki mocno zbity. Jest to żeton nadlatuje, żeton zagrożenia, żeton zasobu, żeton czołgu, snajpera, żetony akcji rozkazu, żeton potyczki, żeton celu, żeton stanu, to tak samo, żeton dnia oraz nocy, żeton dostępu do misji. Naprawdę wystarczy to dobrze wytrząsać i wszystko wypadnie. Trochę ciężko się to pokazuje przez to. Żeton oponki, kolejne żetony snajpera oraz celu, żeton kontrataku. Dobra, zostawię już te żetony w spokoju i zróbmy to, co <laughs> myślę, że też lubicie najbardziej, czyli robimy przegląd kart. Mamy tutaj cztery talie. Znając życie, wszystkie karty są wymieszane, także najpierw je wszystkie otworzę.
Karty zachowań Larry'ego, E I M, zagrożenia, wydarzeń, karta pomocy jak przygotować rozgrywkę, karty łupu oraz karty poruczników. Zacznijmy sobie od poruczników. Porucznik Elliot, porucznik generał Theo Humphrey, porucznik L T Konrad Gillett, Igmus Iggy Palkow, Joseph Joe Papanus, Peter Kingpin Klaus, Mike, po prostu Mike, Królowa Krepitusów, karty zachowań Larry'ego, zawsze czujny, Furia, Zatrucie, Samotnik, Normalny, Gorszy dzień, Szósty zmysł, w swoim świecie. Karty wydarzeń, obserwatorzy, łatanie, burza tropikalna, zrzut zaopatrzenia, używaj i zużywaj, nieudane zabójstwo, niskie morale, zawsze spiskując, posiłki, burza tropikalna, złodziejska banda, czas ucieka, linie zaopatrzenia, zabójstwo, zawsze spiskując, posiłki oraz czas ucieka. Jak widzicie, wydarzenia są podzielone na kolory. Od najmniejszej ilości czaszek do największej, wiadomo, o co chodzi. Karty zagrożenia, zasadzka, krwawy kot, padlina, gnijące zwłoki, spalona farma, nic, nowy rekrut, uchodźcy, snajper, ranny żołnierz, strzeżona skrytka, podejrzany budynek, handlarz bronią, zepsuty pojazd, dezerterzy, granat, patrol, rebelianci pod ostrzałem, ekipa poszukiwawcza, drużyna snajperska, weteran w stanie spoczynku, baza wojskowa, garnizon, siły okupacyjne, gaz musztardowy, posterunek, klatki, szwadron śmierci, no i czołg. Karta pomocy, karty E I M, trochę ich tutaj jest, Milspec, zestaw do konwersji broni, luneta snajperska, John Peters Bull, Scully, Robert J. Sullivan Scully, Frankie Gordon Haywire, Norma Joseph Meltdown, kamizelka kewlarowa, Kamuflaż snajpera, kamizelka Spektra, moździerz, M siedemdziesiąt dwa Low, radio, Colt M cztery A jeden, doktor Q Huang, Steve Bornell Grizzly, Ice Williams, Igor Dolwicz, kombinezon snajperski, strój maskujący, H and K Chaos, F N Minimi, kamizelka taktyczna, kuloodporna, karabinek dwanaście G, S N W Special, Ruger Mini, Mossberg taktyczny, Hamos, Ira Smite, Omerta, sztab główny rebeliantów, Dalmierz, Ojciec Walker, Dimitri Guzo, Kopalnia w Drasen, James Bullock Skyrider, Cambria, San Mona, plac zabaw dla dorosłych, doktor Vincent Beaumont, kopalnia w Cambrii, szpital w Cambrii, Estonii, wysypisko starego Camerona, Kevin Cameron Mad Dog, strzelba śrutowa, kopalnia w San Mona, sklep z bronią w San Mona, plac zabaw dla dorosłych, Devin Connell, Kulbowie, zagubieni turyści, Gruba Berta, Alma, główny sztab dowodzenia, kopalnia w Alma, baraki w Alma, Carlos da Souza, Tixa, najgorsze więzienie w Arulco, Balime, dzielnica klasy wyższej, Greg Duncan Dynamo, Brihendras Schenk, Muzeum w Balime, Meduna, stolica, Miguel Cordona, Richard Ratwen Slay, L T Conrad Gillett, Igmus Palkow Igi, kamizelka ochronna, bukiet kwiatów nawet się znalazł, pistolet strzałkowy, interfejs dowodzenia, W A dwa tysiące, Barrett pięćdziesiąt, zestaw narzędzi, Steyer Auk, Peter Sanderson Wolf, doktor Michael Dawson M D, Sydney Nettleson, Victoria Waters Wiki, zestaw chirurgiczny, poncho maskujące, kamizelka przeciwodłamkowa, apteczka, H and K M P pięć, R P K siedemdziesiąt cztery, Spas piętnaście, zaopatrzenie. Naprawdę tych kart jest multum. Wydaje się, że ta gra będzie świetnie urozmaicona. I widząc niektórych moich bohaterów z liceum, twarz sama się śmieje. Ulepszona kamizelka taktyczna, czerwona koszula, bluza polowa, ulepszona kamizelka kuloodporna, szczęśliwa moneta, walizka z pieniędzmi, granat ogłuszający, koktajl Mołotowa, granat ręczny, granat dymny, bandaż, no czego tutaj nie ma, morfina, I O U, plik banknotów, walkie-talkie, taśma izolacyjna, guma do żucia, farba maskująca, kamień, bomba z gwoździami, nóż do rzucania, wywiad skrytka, wywiad obrona, manierka, obcięte naboje, pocisk o dużej szybkości, pociski smugowe, pociski przeciwpancerne, pociski grzybkujące, bereta, rękawice kewlarowe, M A K dziesięć, naszywka Czerwonego Krzyża, S K S, młot kowalski, plecak Moro, podpinka przeciwnożowa, hełm, przedłużenie lufy, kamizelka przeciwnożowa, krwawe diamenty, ładunek kumulacyjny, mina lądowa, wywiad porucznik, zastrzyk adrenaliny, zastrzyk regenerujący, energetyczny, zestaw chirurgiczny, wywiad, duża skrytka, A K czterdzieści siedem, kaptur maskujący, granatnik, nóż myśliwski, tarcza bojowa, zagłuszacz sygnału, naramienniki spektra, Dragunow, skaner rentgenowski, tłumik, medale, pas z narzędziami, miejska kurtka kamuflująca, kurtka kamuflująca Jungle, nakolanniki ochronne, płyty ceramiczne, opaska Smart, składnik osiemnaście, kolba taktyczna, granatnik Talon, bagnet, magazynek do dżungli, magazynek do dżungli po raz drugi, dwójnóg, celownik laserowy, pręt i sprężyna, kombinezon mechanika, D A G R, konsola drona, elektroniczne ucho, maska czaszka, panel taktyczny i na końcu osłabiacz odrzutu. Ogrom tych kart przeraża, ale jedziemy dalej. Dodatek Underground. Ciekawe, czym ten dodatek nas zaskoczy, co się czai pod ziemią. Nowe misje, wrogowie oraz sprzęt.
Poprowadź swój oddział w głąb podziemi Arulco. Walcz z szalonym dyktatorem naukowcem i jego wynalazkami. Znajdź eksperymentalny sprzęt taki jak słynny karabin rakietowy, staw czoła Crepitusom. Ten dodatek do Jagged Alliance gra planszowa wprowadza słynny tryb science fiction z Jagged Alliance dwa. Dodaje nowych wrogów, sprzęt, sektory podziemne, dodatkowe zasady, nowego dyktatora i nowy scenariusz. Wszystkiego jeszcze więcej to lubię najbardziej. Instrukcja. Oczywiście z wersji podstawowej to sobie w niego nie pogracie. Scenariusze. Cała instrukcja to jedenaście stron. Figurki larw. Figurka Crepitusa. Obrzydliwe stworzenie. Karta dyktatora. Profesor doktor Martin Knight. Twórca. Plansze sektorów. Karty misji oraz dwie karty wrogów, larwa oraz sam Crepitus, a misje takie jak kapsuły klonujące, laserowa uprząż dla kota, zamki na odcisk palca, broń eksperymentalna, emiter ultradźwięków, trochę dodatkowych żetonów, żetony połączeń między sektorami, żetony potyczek z Crepitusami, po prostu żeton potyczki oraz żetony stanu. Oraz na koniec troszeczkę kart. Jedna karta porucznika, jest to sierżant Krot. Karty łupu, takie jak ochrona antykorozyjna, kwas Crepitusa, Luneta noktowizyjna, trzydzieści osiem auto, Orta, rezerwat dzikiej przyrody, egzoszkielet, kombinezon bojowy nowej generacji, miotacz ognia, laser M K jeden, karabin rakietowy. W tym dodatku widać, że są całkiem potężne bronie, karty E I M, robot Madlaba, karabin rakietowy, automatyczny karabin rakietowy, galaretka królowej robali. I na koniec karty zagrożenia krepitusów. Wszędzie, wylęgarnia, to tylko robale, co tu tak śmierdzi, kozacki kawałek sushi. Dodatkowe karty wyposażenia, które można było sobie dodatkowo dokupić poza grą, karabin samopowtarzalny, U R, bimber, umocniony posterunek, para łowców, śpiący wartownicy, niewybuchy, wirus, odcięte zaopatrzenie oraz zakłócenia w eterze. Jak jeszcze gdzieś znajdziecie te karty, że można je kupić, to radzę to zrobić, bo pewnie się szybko rozejdą. Oraz odblokowane cele z kampanii na Wspieram to. Karta misji, ścigany Charlie. Szkoda, że tylko jedną kartę udało się odblokować, no ale zawsze coś. Mors, Grot, Browning, pistolet, aptekarz, kradzież nie popłaca, fabryka amunicji. Fajnie, zawsze to jakieś urozmaicenie. Jestem pod wrażeniem ilości kart, jakie znajdują się w tych pudłach, z grafikami wprost z gry komputerowej, które naprawdę połechtały moje wspomnienia. Na razie nie zdradzając nic więcej, ja już kończę i zagłębiam się w instrukcję. Pozostaje mi bardzo podziękować, że oglądaliście ten film do końca. Jeżeli lubicie oglądać moje filmy, pamiętajcie o pozostawieniu lajka oraz subskrypcji, a na pewno przyczyni się to do rozwoju tego kanału. Jeszcze raz wielkie dzięki i do następnego.